Witam was, nocni gracze, z tej strony K-Wolf, a to są moje wrażenia w których omawiam gry z serii już zakończonych. Przypominam, że będę mówił tutaj o moich subiektywnych odczuciach i wrażeniach z danej gry, więc możecie się ze mną oczywiście nie zgodzić. Zaczynajmy. Dzisiaj mam dla was moje wrażenia z gry Postal. Szczerze powiedziawszy, mam mieszane uczucia co do tej gry. Z jednej strony były momenty, gdzie dobrze się bawiłem, z drugiej jednak gra była bardzo frustrująca i monotonna. Ale zacznijmy od jej dobrych aspektów. Postal wyróżnia się na pewno ciekawą oprawą graficzną. Począwszy od menu, ekranów ładowania czy grafik po zakończeniu, wszystkie są bardzo mroczne i nastrojowe i w sumie dają wrażenie, że gra to horror. Podczas gry mamy rysowane plansze, na których renderowane są postacie 3D. Daje to dość ciekawy efekt i muszę przyznać, że niektóre plansze są naprawdę bardzo ładnie narysowane i pomysłowe, chociaż taka bajkowa, rysunkowa grafika ma dziwny kontrast z tym, co się dzieje na ekranie. Udźwiękowienie również jest niezłe, muzyka przy menu i ekranach ładowania poziomów jest nastrojowa i często niepokojąca. Szkoda, że podczas rozgrywki nie ma tak naprawdę muzyki. Są tylko dźwięki otoczenia, które również są całkiem niezłe. Wyjątkiem jest poziom w kopalni, gdzie słychać pewien ambience, który można w sumie uznać za muzykę, oraz poziom w mieście, gdzie jeśli podejdzie się do pewnego klubu, można usłyszeć całkiem fajny beat. Dalej. No dalej, rany Julek. A co z tego klubu chyba taka muzyka dochodzi? Ucy, un, ut, ut, un, ut, un, ut, ut, un, ut, un, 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 un. Ut, ut, un, ut, un, ut, ut, un, ut, un, ut, ut, un, ut, un, ut, ut, un.
The gun knows.
O kurde. Gra oferuje dosyć pokaźny arsenał broni, które w większości są podobne do siebie, jeśli chodzi o ich skuteczność, ale mimo wszystko są i zróżnicowane.
A przyjemnymi wyjątkami od monotonii kul jest wyrzutnia rakiet, wyrzutnia napalmu czy miotacz płomieni. Również poziomy są całkiem zróżnicowane. Przyjdzie nam walczyć nie tylko na otwartych przestrzeniach, jak w mieście, Central Parku czy stacji kolejowej, ale również w zamkniętych, jak supermarket czy wspomniana już kopalnia. Twórcy próbowali dodatkowo urozmaicić grę poprzez zmianę perspektywy. Czasami mamy widok izometryczny, czasami widok z góry, jak w GTA, czasami widok z boku, czasami jakiś kompletnie niestandardowy. Postal jest strzelanką w najczystszej formie i muszę przyznać, że na swój sposób jest dosyć brutalna, co można uznać za plus dla tych, którzy oczekują przyjemnej rzezi. Pomimo tego, że nie można rozwalić przeciwników na kawałki, wszędzie jest pełno krwi, która cieknie z przeciwników, kiedy się ich postrzeli, a same NPC żywo reagują na postrzał, krzyczą i mówią ciekawe rzeczy, kiedy się ich masakruje, na przykład błagają o pomoc, mówią o horrorze, jaki się dzieje, o tym, że nie mogą oddychać, albo pytają się, gdzie jest moje ucho.
I gazety opisały to jako Going Postal, stąd też ten termin. O, dobra, okej, to było fajne.
I can't breathe.
Nie no, to jest brutalne. <laughs> Świetne po prostu. <laughs> Te wrzaski. Okej.
Fajnym jest to, że poziom zdrowia wraca do 100% przy przejściu do następnego poziomu. Jest to szalenie pomocne, bo gra może sprawiać pewną trudność na początku, kiedy nie ma się tych lepszych pukawek. Kolejną fajną sprawą jest pewna interakcja z otoczeniem, a mianowicie można niszczyć beczki, które można również wykorzystać ofensywnie, niekiedy osiągając ciekawe efekty. Niestety, jest to jedyna forma interakcji oprócz zabijania NPC, jaką ta gra oferuje.
Chyba za bardzo. Dobra. Trafiam w te beczki, trafiam w nie chyba. No. Jest! <laughs>
Na plus zaliczam również pewien humor, który występuje w tej grze, choć jest on dość rzadki.
Ach, to jest miejsce, w którym chciałbym mieszkać.
<laughs> O kurde!
Ej, facet, dobrze się tam czujesz? Masz problemy z zatwardzeniem? Słuchaj, ja mam na to świetny środek. Lufę w dupę ci wsadzę i cię zaraz przeczyszczę.
Oraz to, że występuje w tej grze orkiestra, która jest pewnym już rozpoznawalnym elementem serii.
Wiecie, na co nadszedł czas? Na rzeź! <laughs> I zaczynamy od orkiestry. Da, na, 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 na. Na, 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 na. Mam rakietnicę! Super! Na, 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 na. Bum! Da, da, ba, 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 ba. <laughs> Tak jest, dajemy czadu. Świetne to było.
Teraz niestety muszę powiedzieć o tych mniej fajnych aspektach gry. Począwszy od tego, jak mało zróżnicowana jest ona naprawdę. W grze masz jeden cel, który jest identyczny na każdym poziomie, a mianowicie zabić określoną ilość przeciwników z bronią. NPC-ów nieuzbrojonych można zignorować kompletnie, ale to, czy zabijesz ich, czy nie, nie wpływa na rozgrywkę w żaden sposób. Przeciwnicy są również niezbyt zróżnicowani. Masz NPC-ów z określonymi typami uzbrojenia, którzy z poziomu na poziom mają trochę lepsze opancerzenie, ale nie uświadczysz tutaj żadnych przeciwników godnych zapamiętania. Jedynym elementem dającym jakąś świeżość, który twórcy zaimplementowali, aby urozmaicić grę, są właśnie zmieniające się perspektywy na niektórych poziomach. Ale niestety takie rozwiązanie stwarza szereg problemów. Na przykład w przypadku widoku z góry często nie widać przeciwników, którzy znajdują się poza polem widzenia, natomiast oni mają bardzo duży zasięg, w sensie potrafią wycelować w ciebie i trafić, nawet jeśli ty ich nie widzisz. Ten element sprawia, że gra miejscami jest naprawdę bardzo trudna, bo nie wiesz, kto do ciebie strzela i z której strony. Dodatkowo, biorąc pod uwagę ilość przeciwników na mapie, czasami może się zdarzyć, że jest się kompletnie otoczonym i zagubionym. Inna sprawa, że zmiana perspektywy powoduje różne dziwne błędy graficzne, które wiążą się z umiejscowieniem NPC-ów na planszy. Czasami reagują one z otoczeniem, jakby było płaskie. Na przykład kiedy postrzelona kobieta padła i czołgała się, wczołgując na skrzynię, tak jakby ta skrzynia nie była tam, jakby to była nadal podłoga. Nie reaguje wcale na ten element planszy. Zaznaczam, że było to w przypadku widoku z góry. Ale są też i inne przypadki, zresztą zobaczcie sami.
Okej, udało mi się go <laughs> jakoś trafić w ten sposób, ale dobra. Teraz następny się tam przygotowuje.
Okej. I teraz jeszcze tego. Dobra, i jeszcze tych dwoje. Załatwiłem. Tak jest, Going Postal. To znaczy, no są pewne nielogiczności w niej pochowane,
które zaczynam wykorzystywać powoli
na swoją korzyść. Jak na przykład to, chociaż sterowanie nadal nie jest aż tak oczywiste. Teraz spróbujemy zrobić popisową akcję. Nie w ten sposób. Zapominam, że on z lewej strzela. O, patrzcie jak ładnie! Prosto w okienko. I jeszcze jedną.
Oprócz tego te rysunkowe plansze mają również problemy, jeśli chodzi o przezroczystość elementów. Co mam na myśli? Elementy planszy robią się trochę przezroczyste, kiedy przy nich idziesz, tak żebyś widział, co robisz. Ale zdarza się niekonsekwencja w tym systemie, bo dany element tła nie robi się przezroczysty, kiedy się tego spodziewamy i wtedy nie tylko nie widzisz, gdzie idziesz, ale nie widzisz przeciwnika ani jego czynności, co poważnie utrudnia grę.
No nic, nie będę tego kwestionował. O kurde! Nie widziałem go w ogóle. Ja pierdolę, ale dobrze, bo przynajmniej znalazłem zbroję dzięki temu durniowi. Mało amunicji mam do tego, chyba sobie zachowam na razie. Ale głupi. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Okej, co wam to, co powiedziałem, że tło znika? Chciałbym widzieć, co się teraz dzieje. Nie wiem, czy znowu jakiś bug, czy co?
Oprócz tego te tła i to, że mamy statyczną kamerę, powoduje problem, kiedy walczymy pośród zabudowań, bo często przeciwnicy chowają się w alejach między budynkami i zwyczajnie ich nie widać. Można jedynie biec w dane miejsce, ciągle strzelając i mając nadzieję na najlepsze. Wtedy nawet nie wiadomo, czy danego przeciwnika zabiło się, czy nie, ani z której strony on do ciebie strzela. Przeciwnicy często też atakują znienacka w ten sposób i nie da się wystarczająco szybko zareagować, żeby nie dostać kulki. W sumie rysowane plansze mają też błędy w zależności od perspektywy związane z tym, że twórcy musieli dany element tego rysunkowego tła zakodować jako obiekt i to powoduje pewne dziwne problemy. Na przykład to, że czasami wydaje się, że można przejść przez dane miejsce, ale się nie da. Są budynki, które tak naprawdę są tylko zawieszonymi dachami i nie stanowią żadnej ochrony dla ciebie, albo można przechodzić przez niby solidne obiekty, albo można zaatakować przeciwnika przez solidny mur. Zdarzyło mi się również czasami zaklinować w miejscach, gdzie wydawało się, że mogę przejść, ale nie było tam tak naprawdę przejścia, chociaż wydawało się, że jest wystarczająco dużo miejsca. Ach, zresztą popatrzcie sami.
Ani go nie trafiałem, ani nic. Teraz tak.
Ja jestem teraz w budynku, czy gdzie ja jestem? Bo nawet nie wiem. To w tym momencie co, to jest dach na takich czterech tylko patykach i to wszystko? I to nie ma sensu. Perspektywa w tej grze jest kompletnie skopana. Naprawdę abominacji strzelanki.
Cholernej.
Jakim cudem? Aha. No bardzo fajnie, że ja wiem, że to jest wejście. Czy wy tu kurwa widzicie wejście? Czy to wam wygląda na wejście? Czy jak wcześniej były takie wielkie dziury, to wygląda jak ściana. To chociaż powinniście tu, w tym miejscu zrobić przerwę, widoczną, szeroką przerwę. Kto będzie ci wiedział, że to jest wejście?
Z takiej odległości.
Zobaczcie, to jest wejście.
Jest też bzdura straszna. Tędy mogę przejść? Nawet mogę. I widzicie, i znowu to samo, bo ja nawet nie wiedziałem, że tędy mogę przejść, nie? Ta gra ma bardzo duży problem, jeśli chodzi o te tła i o perspektywę, bo nie wiesz, z której strony tak naprawdę możesz dojść do jakiejś lokacji, a z której nie.
Trafiam kogoś. I ktoś mnie trafia.
Jakimś dziwnym, kurde, popieprzonym sposobem.
Ten mnie trafia. Co? Ale bullshit, widzicie to? Widzicie, skąd ja wychodzę? <laughs> Jaki gówno! Rany Julek!
Nie wiem, nie wiem, okej, mam tego, mam tego.
Jakimś cudem trafiłem go przez płot. Wow. Znalazłem kolejny bug w tej grze.
Naprawdę na poważnie zaczynamy grać, widzę. Gra jest coraz bardziej bezwzględna, jeśli chodzi o przeciwników, typy przeciwników, ich ilość chociażby.
Super też.
Aha, znowu poleciałem tutaj niepotrzebnie. Muszę... O nie, to nie jest krawężnik, ja myślałem, że to jest krawężnik! Nie wygłupiajcie się. Przestańcie się wygłupiać. Ja myślałem, że to jest po prostu cholerny krawężnik, a tu się okazuje, że to jest cholerna ściana.
Teraz tam mamy jakieś fanty, więc zakładam, że będę mógł... Mam nadzieję, no dalej. Dalej.
Dalej.
O mój Boże. Nie mogę wyjść. Dlaczego nie mogę wyjść? A może spróbujemy tyłem? Nie mogę wyjść. Dlaczego nie mogę wyjść? Ej, co się stało? O, jest. Kurde, już myślałem, że mi struś zagrodził drogę albo coś.
Naprawdę okropny. No jak ja się z tego pozbieram? Z tego, co ja robię. No, nie mogę tu pójść? Chyba sobie jaja robicie. Oczywiście, dam radę. Dam radę. To jest teraz mój kurwa życiowy cel. Przejść tędy. Chyba się jednak nie da.
Największe problemy ma jednak AI wszystkich NPC-ów. Nie wiem, czy jest to zależne od poziomu trudności, na którym grałem, ale mają one pełno dziwnych zachowań oraz bugów od zacinania się na elementach poziomu, niebronienia się, wchodzenia pod lufę, nagłego zatrzymania, kiedy pojawia się przed nimi ogień i wtedy nie reagują na nic. Nie reagują też czasami na ogólną masakrę, która się wokół nich dzieje, a zaczynają panikować i krzyczeć jedynie wtedy, kiedy bezpośrednio się ich zaatakuje. Mają też problemy z pathfindingiem. Ech, można by wymieniać długo. Popatrzcie zresztą sami. A teraz przed Państwem gwiazdy inteligencji Postala!
All of me. Why not take all of me? All of me. Why not take all of me?
Ten z tym...
I'm deeply thrilled and very moved.
O jest! Udało się! Sam się zabił! A ci nadal tu stoją.
And I really, really don't know what to say because this is a whole new kind of thing.
A tam ci są. A, dopiero teraz do was dotarło, że tam się rzeź dzieje na górze, tak? A ja...
Goodbye left me with eyes that cry. Your goodbye left me with eyes that cry.
I'm terribly pleased, and if I start thanking everybody, I'll do a one-reeler up here, so I'd better not. And
Take my lips, I want to lose them. Take my lips, I'll never use
No.
all of me. Why not take all of me?
Uwielbiam te postacie, po prostu są takie proste.
All of me. Why not take all of me?
Dobra, nic mi ta beczka nie dała. Kolejna zmarnowana rzecz.
I'd just like to say, however, that we're doing a lot of songs here tonight that nobody asked.
Co? Co to było tej? Widzieliście to?
But I love you, though. Thank you very much. I'm absolutely thrilled. Thank you.
Dodatkowo muszę powiedzieć, że animacja egzekucji sprawia pewne problemy. Już omijam fakt, że ta animacja jest zawsze identyczna, niezależnie jaką broń mamy wybraną, zawsze odbywa się ze standardowego machine guna, to dodatkowo jeśli już uruchomi się taką animację, która trwa parę sekund, nie można jej przerwać i jest się kompletnie otwartym na atak.
Ach, ten dźwięk. O nie, o nie, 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 kurwa mać! O, znowu to samo.
Dużym utrudnieniem jest również brak celownika. Celujemy na czuja, przyjmując, że jeśli jest się zwróconym w kierunku wroga, to się go trafi, ale czasami ciężko jest uchwycić odpowiedni kąt. Oprócz tego, co jeszcze mi się nie podobało i przeszkadzało w grze, to, że kiedy dokonuje się już masakry, często robi się tak głośno od krzyków, wrzasków i jęków NPC, które potrafią trwać przez dosyć długi czas, to po prostu uszy bolą i nic nie słychać i wpływa to niepozytywnie na odbiór gry. W późniejszych etapach gra robi się dodatkowo trudniejsza z powodu tak zwanych posiłków, czyli NPC wychodzących z budynków, jeśli się obok nich przejdzie, przez co zwiększa się ich ilość na planszy. Czasami potrafią wyskoczyć na ciebie znienacka, kiedy masz mało życia i cię dobić, ale już przy kolejnym podejściu można się na nich przygotować, bo gra jest oskryptowana i zawsze wyskakują z tych samych miejsc. Gra jest dostępna na Steam za niecałe 4 euro i dostaje się wersję wraz z dodatkowymi poziomami. To nie jest wygórowana cena, ale szczerze poleciłbym w tą grę jedynie fanom serii i wielbicielom niczym niezmąconej rzezi, która jak dla mnie szybko traci swój urok i robi się zwyczajnie monotonna. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Troszeczkę dłuższe moje wrażenia dzisiaj wyszły. Zapraszam Was do oglądania pierwszego odcinka moich zmagań z Postalem. Możecie zobaczyć jeszcze, jakie inne przygody i przypadki miałem związane z tą grą. No i mam nadzieję, że jeśli kiedyś sami spróbujecie w nią zagrać, to będziecie mieli lepszy odbiór niż ja. Z mojej strony to już wszystko. Dobranoc.